Cześć, z tej strony crawcupl, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Call of Juarez Więzy Krwi. Więc biegniemy dalej. Y, przepraszam was za to, że był y, taki długi, taka długa przerwa pomiędzy odcinkami, prawie miesięczna, ale to była spowodowana zmienianiem Windowsa trzydziestodwubitowego na sześćdziesięciocztero. Później musiałem wszystkie gry zgrać i programy, a pomiędzy tym była jeszcze szkoła i
Horses. Look at those beauties.
jeszcze raz mi się komputer zablokował i musiałem y, znowu zmieniać.
Let's take them and get out of here.
No ale ważne, że już nagrywam. Dobra, idziecie? Dawno już nie grałem w Call of Juarez, ale do, dopiero niedawno zauważyłem, że mogę <laughs> e, grać na multi. I więc może też pokażę wam, jak gram na multi. Je. No nie. Znowu bez skilla. Ej, gdzie to jest mój Gatling? O, jest. F. Dobra, chodźcie. Dlaczego on upadł? Brak amunicji, no nie. Dobra, biegniemy. Bierzemy strzelbę i... Chyba przyciszę trochę. Yy, przyciszę dźwięk efektów.
Good shot.
Okej. Kontynuuj. <laughs> O, jaki headshot. Dobra, to chyba na tyle. No, to chyba jedziemy dalej. Yy, F, wsiądź i jedziemy. Snajperzy, no nie. Musimy jak najszybciej. Z tamtej strony? Skąd? Tu?
Maybe they're too far away. This has gotta be the highest Damn mountain I ever rode down.
Gdzie oni byli?
It's a hell of a view.
Dobra.
Yeah, if you like looking at a horse's ass.
Dobra. Eee... Zostawię film. Jak widzicie, mam lepszy głos, ponieważ nagrywam osobnym yy, programem do nagrywania głosu, yy, a nie yy, Frapsem. I też zakupiłem nowe słuchawki z mikrem. Nazwy jeszcze nie pamiętam. <laughs> Znaczy nie pamiętam nazwy, ale są naprawdę dobre.
Gather the men. We should catch up with them by day's end, sir. I don't want to catch them, Sergeant. I want to follow them. To the Apaches? To that medallion. The riches it promises could help us to resurrect the Confederacy. We could raise a great army and break free from the tyranny of Washington, D C The carpetbaggers will be driven from our land. Darkies will be back in bondage where they belong.
Dobra, niedługo umrzesz. Skończyliśmy rozdział. Tak, skończyliśmy. Czas gry dwadzieścia jeden minut i trzydzieści jeden sekund. Gotówka czterysta dwa dolary. Postać Ray. Celność trzydzieści sześć. Strzały w głowę dziewiętnaście. Zabici czterdzieści sześć. Pistolet trzydzieści dwa. Strzelba dziesięć. Materiał wybuchowy jeden. Gatling dwa. Okej. Yy, kontynuuj. Zaczynamy czwarty akt, coraz głębiej w dzicz. I rozdział. Ja też.
Tracked down Juarez and I expected violence, but he told us that he had no idea that the colonel wanted us dead. He claimed that Barnsby lied to him as well. I'm not sure my brothers believed him, but then they never really trusted him in the first place. Besides, Juarez had the girl and was leading us to the medallion. It served Ray's purpose to keep the peace.
<laughs> Dobra. Był Ray, to teraz Thomas. Ray, Thomas, Thomas, Ray. Dobra, Juarez. Północna Arizona.
No trace. It doesn't make sense. Maybe he went to take a piss and the Comanches got him.
If that was the case, we'd already be dead.
Come on, let's go. If he's still alive, he'll catch up with us.
Go where? You know how to find that Apache village?
To the huge weeping rock. That's what he told me. That's where the Apaches are.
You see, we'll find it. You probably can see it for miles.
Let's take a look around.
O, bronie. Dobra. Jaką ja broń? Ja mam broń.
Want some ammo?
Yy, Classic Rifle.
Świetny Classic Rifle. Dobry, co to jest? Uuuu. <laughs> Headshot. Jednak za mało. To nie, ja kupiłem od niego. Fuck. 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 Nie. Mogę wczytać autozapis? Czytaj. Wczytaj. Dobra, tak. No nie. No jak snajperka jest. Dobra, Thomas. Jednak nie było mądre z mojej strony. O, słońce.
No trace. It doesn't make sense.
Nie rusza się. A chmury są?
Maybe he went to take a piss and the Comanches got him.
Nie ma. Dobra, zamknij ryj.
If that was the case, we'd already be dead.
Daj mi kupić coś.
Come on, let's go. If he's still alive, he'll catch up with us.
Ale nie chcę tym razem tego wziąć.
Go where? You know how to find that Apache village?
To the huge weeping rock. That's what he told me.
Co za ptak?
That's where the Apaches are.
O, zniknął.
You see, we'll find it.
A tu?
You probably can see it for miles.
Kiedy zniknie?
Let's take a look around.
Dobra. Ja mam Classic Rifle. Dobry. Świetny łuk. Mam tyle kasy. Jakie ja mam bronię? Stary Ranger, Classic Gun, lasso, noże. O, łuku nie mam. Kup. Hew, nie. Dobry Classic Rifle. Nie mam kasy. Dobra. To chyba możemy dalej jechać. O, o. Mój konik. Dobra, jedziemy na koń. Ko jedziemy na konie. Wsiadamy na konia. Jedziemy. Czy tam pojechać, tak? Czy wejść? Jednak muszę się powspinać. I tutaj się rozglądać.
Look.
The Weeping Rock. That's gotta be it. But we gonna have to go around those hills.
Well, let's go.
Dobra. Uuu, prawie umarliśmy. Ale jedziemy dalej.
We found it. We gotta go around the pass and find a place to cross the river.
Dobra, jedziemy.
I guess we don't need your half-breed anymore.
Sklepik spakowany, tak.
Mount up! Keep your eyes open.
Czego dla... Ciekawe dlaczego był sklep, a nie mogliśmy sobie normalnie wziąć.
Stay close to the wagons.
Dobra. Dobra, ziomki.
Come back here.
Nie wiem.
Thomas, come back here.
Dobra, jedziecie.
You gotta see a redskin until he cuts your throat.
Coś czuję, że tutaj coś będzie.
No, no, no. They don't cut throats. They scalp.
Że sobie
They cut, they scalp, they fill you full of arrows. They crack hatchets.
skampimy w krzaczkach. No, no.
What are you trying to do?
Można?
Scare me? Not trying, Pancho. Succeeding.
Dobra, krzaki. O, Gatling.
Indians! There in the bushes!
Where?
Gdzie?
I can't see any! Stop the wagons! What did you see?
Gdzie są?
Woods! I saw one! Amigos, can you go see what Pancho was so afraid of?
Hurry up!
Dobra. Lasku, zostałeś przeszukany.
Running out of time.
Engines. Right.
Się przestraszyłem. Dobra, wracamy do Jura...
Your man can't tell the difference between a man and a bird.
Juareza i jedziemy dalej.
I'm telling you they're here.
Jedziesz?
I can smell it.
Ziomuś.
And I can smell someone pissing their pants.
Amigo, calm down. It's better to be careful.
Ha!
Vámonos, let's go!
Dobra, jedziemy. Yy, nie ma nic.
That gringo is getting on my nerves.
Bueno, cálmate. We will have a talk with him.
Ktoś tutaj umrze. Czuję. Uuu, Indianin.
You see? There!
Kill him, Pancho!
Kill the savage! Chingada! You still say there are no Indians there, amigo?
Jezu. Wy strzelać nie umiecie?
Well, I didn't say the word. I said that someone pissed his pants, and I was right.
Come back, you pendejo! The bastard's going to bring back his whole tribe. Mount up! Move! We better find a way over the river.
Jedziecie? Dobra, czysto.
Where are you going in such a hurry again, gringo? Let's go.
No. Odpalaj ten Gatling. Brak amunicji do Gatlingu. Jeszcze tak w tym odcinku coś mało zabiliśmy osób. Tak nie może być.
Doesn't look too damn safe.
Not so quick.
O, idzie.
The hell was that? Puta madre, what now? Hijo de mierda. It's stuck. We must push.
Się wypchnąć.
Oye, amigos, maybe one of you can get up and help.
Hurry.
Dobra. Pchamy. Pchnij. No, pchaj. O, Indianin.
Pancho was
<laughs> Jaki headshot. Chodź tu.
Find some cover.
They're attacking from the rocks!
Atakują nas Indianie. Tego było trzeba. Biegnie. Dobra, w tułów. Chodź, chodź. No nie trafiłem. Dobra, padł. O, pozbieram sobie strzały. O, headshot. Dawaj strzały. Tam są. Nie szkoda wam amunicji? Uuu.
Is that all of them?
Dobra, koniec. Pchamy. Jednak nie.
Now let's get the rest of them.
Headshot. Ale nie, to jednak nie był jeszcze headshot. To był headshot. Ile ich tutaj jest? Wezmę sobie strzelbę. Jeden. Skąd? Z lasu? Dobra, e, skąd oni walą? No nie. O, jest. No nie. Fuck. Spacja. Mm. Dobra, on umrze i z noża go teraz potraktuję. Za to, że zaczął. Dwa. Dobra, teraz tam będą.
They're attacking from the rocks!
Jeden.
Dobra. Strzały. Headshot? Czy żyje? Nie, już nie żyje. O, nawet nie wiedziałem, że tam jest. Dawaj. Ło! On może uderzyć. Tego nie widziałem. Dobra, tutaj. O, pieniądze miał. Dobra, teraz jedziemy. Biegniemy tam. Teraz tutaj będą.
Is that all of them?
I tu.
Let's get the rest of them.
Nie. Chcę się schować. Snajperów.
Hurry up!
Gdzie są snajperzy? Chodź, chodź, chodź. Jezu, nie mogłem trafić. Zero skilla. Fuck! Ile jeszcze? Pchnij wóz. Pchnij. Teraz cię... Nie. Dobra, bieg, biegnę z nożami.
They're attacking from the rocks!
Chodźcie tu. O, ale kampa. Nikt nie będzie wiedział, że tutaj jestem. Nie wiesz, że tu jestem. Ty też nie wiesz. Chyba tutaj nikogo już nie ma. Nie jest. Jeszcze coś? Jestem na górę, muszę. Się skończy koncentracja.
Is that all of them?
Te snajperzy będą. Trzeba się schować. Padł. Padł.
Kolejny padł. Teraz stamtąd. Gdzie są jeszcze? Za nim. Jest tutaj? Padł. No nie, fuck. Jak skampili. Dobra, teraz mogę. Dobra, padł. Teraz nożem w dłoń. Coś jeszcze. No ładnie tutaj skampili. Że nieraz nie trafili. Boję się. Dobra, żyję. Ile mam noży? Po dwa, czyli cztery. No dawaj.
Where's the second wagon?
I don't know. It raced across the river. Maybe your brother had it.
And maybe they were carried away by the horses. We gotta follow them.
You go out alone while we push the wagon out.
Dobra. Bierzemy konia. No i wóz Marisy i Wiliama. Wiliama. Dobra. Nie, daleko nie uciekną. Indianie.
Damn it!
We better split up.
Save William. I'll follow the girl. We'll meet at the wagon.
Don't you let me down, Thomas. All right.
Dobra. Zrobię krótkie cięcie. Słyszymy się ponownie. Dobra. Mają coś tutaj? Dogonimy Marisę i to by... O, Ray. Dogonimy Marisę i... I to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki dłuższy odcinek dał wam w nagrodę za to, że mnie tyle nie było na YouTubie. O! Szkoda, że nie można jak w Battlefieldzie padnąć, albo jak w kodzie.
A właśnie, już... Może wam teraz już powiem, że już niedługo zacznę nową serię Let's Play Call of Duty Modern Warfare trzy. To będzie moja kolejna seria. Yy, I też zacznę może nagrywać yy, Call of Juarez z Multika, Team Fortressa z Multika yy, i też yy, Call of Duty z Multika. Z Battlefielda nie będę, ponieważ mi się strasznie tnie na Multiku. Samo widzieliście jak na yy, fuck na o, siema. Gdzie biegniesz? Yy, tak samo widzieliście, jak mi się trochę tnie już na tym, na yy, na singlu.
Marisa!
Dobra, już Marisa jest. Oby jeszcze je, jedni byli.
Marisa, it's me.
Z to jest?
Marisa!
Thomas! Thomas!
No nie.
The horses carried us away and then those Indians. I didn't know what to do.
Dobra.
Shh, it's okay. I'm here.
I was so afraid they were gonna kill you.
I'm not that easy to kill. Come on, we gotta get you back to the wagon. Ray and Wiliam are waiting. Can you walk?
I think so. Just don't leave me.
Dobra, więc to na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków serii Let's Play Call of Juarez Więzy Krwi, więc do usłyszenia, cześć!